A co to? Czy to jest telefon na drzewie?
Ktoś musiał go zgubić. Zabierzmy go i oddajmy właścicielowi. Sky, użyj haka, żeby złapać ten telefon. Ruszamy!
Prosto na hak.
Bardzo dobrze.
O nie! Wygląda, jakby miał zaraz spaść.
Chase, złap go w swoją sieć. Wybierz pieska.
Rocky! Zuma! Everest! Rubble! Chase! Mam cię!
Bardzo dobrze.
Uff, złapałem w ostatniej chwili.
Dobra robota, Chase.
Spójrzcie na to! Należy do wujka Otisa.
Zanieśmy mu go.
Znaleźliście mój telefon. Dziękuję, psi patrolu.
Bardzo dobrze.
Brak prądu bardzo mnie wystraszył. Telefon wyślizgnął mi się z rąk. I pomyśleć, że wybrałem się tutaj na spokojną wycieczkę.
Pieski, to nie może być przypadek.
Brak prądu zdarzył się, gdy pojawił się pan Humdinger. Musimy sprawdzić, gdzie popłynął cały prąd.
Misja wykonana.